Psycholog kończy studia, nie robi żadnej specjalizacji, żadnej. Nie musi specjalizacji robić, żeby gabinet prywatny sobie otworzyć.
Ja nie rozumiem, dlaczego w Polsce nie mają regulacji zawodowych i nie mogą pracować samodzielnie z pacjentami.
Fizjoterapeuci stanowią trzecią pod względem liczebności grupę zawodową zatrudnioną w opiece zdrowotnej w Polsce. Jest ich ponad 70 tysięcy, a wśród nich prawie 100 profesorów i około 2000 osób z tytułem doktora. Fizjoterapeuci codziennie udzielają pomocy połowie miliona Polaków i nie ma obecnie osoby, która w jakimś okresie życia nie korzysta z usług fizjoterapeuty. Jednak Prezydium Naczelnej Rady Lekarskiej odmawia fizjoterapeutom prawa do bycia zawodem zaufania publicznego. Prawdopodobnym powodem tego stanu rzeczy jest nieznajomość obowiązków i umiejętności współczesnego fizjoterapeuty.
Niewątpliwie samodzielne wykonywanie zawodu, samodzielność wykonywania zawodu fizjoterapeutycznego nie jest możliwa. I to podkreślają wszyscy profesorowie zajmujący się fizjoterapeutą.
Czy prawdą jest, że wszyscy profesorowie związani z fizjoterapią uważają, że zawód fizjoterapeuty nie może być wykonywany samodzielnie?
Ja myślę, że to jest jakieś nieporozumienie.
Osoba fizjoterapeuty, przynajmniej w warunkach zachodnich, jest to osoba bardzo szanowana, bardzo respektowana. Każdy klub piłkarski posiada nie jednego, ale co najmniej trzech, czterech fizjoterapeutów, którzy na co dzień odpowiadają za nasze ciało, za to, żeby ono mechanicznie dobrze funkcjonowało.
Celem nas wszystkich jest jedno. Problemem w uregulowaniu ustawowym to jest w moim przekonaniu to, żeby dobrze określić, kto jest fizjoterapeutą i kto spełnia te wymogi. Na dzisiaj, jak pan dobrze sam wie, tych, którzy mniemają, że są fizjoterapeutami, jest znacznie więcej niż zakres ustawowy może objąć.
Polska jest jednym z jeszcze niewielu krajów Europy, gdzie zawód fizjoterapeuty jest zawodem nieregulowanym. Oznacza to, że każda osoba może bez konsekwencji karnych podszywać się pod zawód fizjoterapeuty, otworzyć gabinet i używać tego tytułu zawodowego.
Dostajesz papier z pieczątką, ze wszystkim, jesteś uprawnionym fizjoterapeutą.
Brak regulacji odnośnie trzeciej co do wielkości grupy zawodowej w służbie zdrowia w Polsce ogranicza dostęp osób chorych do profesjonalnej fizjoterapii. Umożliwia także prowadzenie terapii przez osoby nieposiadające odpowiednich kwalifikacji zawodowych, narażając zdrowie i życie pacjentów.
Naczelna Rada Lekarska w swojej opinii wydaje się być oderwaną od współczesnych realiów i praktyk udzielania świadczeń zdrowotnych w Polsce.
Fizjoterapeuta, czy Pana zdaniem powinien mieć status zawodu zaufania publicznego, czy nie?
Na ten moment trzeba dokładnie określić definicję zawodu. Dzisiaj nawet tego nam brakuje, a zatem najpierw, zanim pan utworzy samorząd zawodowy, musi pan ustawowo określić definicję, kto to jest fizjoterapeuta.
Ze zdumieniem przyjęłam fakt, że zawód fizjoterapeuty w Polsce jest zawodem, który nie jest zawodem samodzielnym. I praktycznie rzecz biorąc, wszystko zależy od tego, czy uda się dobra współpraca z lekarzami.
Gdyby nie oni, ich wiedza, doświadczenie i przede wszystkim ogromne zaangażowanie, prawdopodobnie nie mogłabym dalej tańczyć i uprawiać tego zawodu, który kocham najbardziej.
Problemem jest to, że nie znaleziono jeszcze leku, który wydłużałby życie chorych na stwardnienie zanikowe boczne i to powoduje, że całe leczenie farmakologiczne jest leczeniem tylko i wyłącznie objawowym. Co pozostaje chorym? Można przedłużać ich sprawność i poprawiać im jakość życia poprzez fizjoterapię. Jednak w Polsce chorzy ze stwardnieniem zanikowym bocznym rzadko kierowani są do fizjoterapeutów. Wynika to z małej świadomości lekarzy.
To między innymi brak elementarnego poszanowania zawodu fizjoterapeuty przez większość środowiska medycznego doprowadził już w tej chwili do masowej migracji młodych, dobrze wykształconych fizjoterapeutów poza granice Polski.
Jestem magistrem fizjoterapii. Studia ukończyłam w Polsce. Od 3 lat pracuję w Paryżu. We Francji zawód fizjoterapeuty jest uregulowany prawnie. Przy tych samych kwalifikacjach tam mamy jednak większe możliwości.
Ja, die Entwicklung ist eigentlich in vielen Bereichen so, dass ein Physiotherapeut erstmal entscheiden kann, welche Therapie er macht. Die Trend geht weiter, dass Patienten direkt zum Physiotherapeuten kommen sollen.
Przed 2 laty wróciłem do Polski i bardzo dziwi mnie fakt, że w Polsce nie istnieje ustawa o zawodzie fizjoterapeuty.
Czy pan sobie wyobraża, że lekarz, który widzi, że chory wymaga masaży kręgosłupa, będzie sam masował tego i nawet nie chce tego robić. Natomiast fizjoterapeuta robi to lepiej, sprawniej i z większym pożytkiem. W związku z tym współpraca tych zawodów jest absolutnie niezbędna.
We wszystkich krajach, gdzie uwolniono zawód fizjoterapeuty, doszło do natychmiastowego obniżenia kosztów opieki zdrowotnej w ramach rehabilitacji, a dostęp do fizjoterapii uległ radykalnej poprawie. Spadły również ogólne koszta leczenia z powodu bardzo wczesnej, intensywnej fizjoterapii.
Panie redaktorze, każdy zawód ma swoje uregulowania ustawowe.
Ten nie ma.
Ten nie ma. Między innymi ja zabiegam o to, żeby ten zawód nareszcie miał swoje ustawowe uregulowania.
Mogę się odważyć w sumie na takie dosyć mocne stwierdzenie, że gdyby nie fizjoterapeuci w moim życiu, to prawdopodobnie nie byłbym w stanie teraz grać normalnie w piłkę.
A ja mogę to powiedzieć do kamery. Pan redaktor przyszedł z ugruntowaną tezą i usiłuje koniecznie sobie rzeczywistość pod swoją wizję ułożyć. A rzeczywistość jest taka, nie, to jest moje, ja wiem, ale ja spokojnie pan, ja spokojnie, a ja, nie, w imieniu pacjentów to ja będę mówił.
Ale to jest pana stanowisko. Ja spokojnie pytam w imieniu pacjentów i dopytuję.
Nie ma pan uprawnienia wypowiadać się w imieniu pacjentów, więc proszę nie przesadzać.
Stowarzyszenie Fizjoterapia Polska, nie widząc nadziei na porozumienie z Naczelną Radą Lekarską, postanowiło wziąć sprawy w swoje ręce i w marcu 2015 roku rozpoczęło ścieżkę obywatelską dla projektu ustawy. Inicjatywa obywatelska to ostatnia szansa dla zawodu fizjoterapeuty w Polsce.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za to, co już mamy. Mamy już kilkadziesiąt tysięcy podpisów, które Państwo zebraliście i przesłaliście do nas. Musimy mieć ich minimum 100 tysięcy, więc bardzo prosimy o dalszą pomoc. Na stronie www.fizjoterapeuci.org możecie Państwo ściągnąć listy poparcia i zbierać te podpisy dalej wśród przyjaciół, znajomych, pacjentów, fizjoterapeutów, sportowców. Wszędzie, gdzie tylko można, je zbierajcie i nam odsyłajcie. Bardzo dziękuję za pomoc i czekamy na więcej.
Potrzebujemy jeszcze 70 tysięcy podpisów, więc bardzo prosimy o wsparcie i pomoc wszystkich pacjentów, fizjoterapeutów i sympatyków naszego zawodu.
Jestem za ustawą o zawodzie.
Popieram.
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 Za ustawą.
Za ustawą o zawodzie fizjoterapeuty.